Zmęczeni, ale szczęśliwi do mety dobiegali uczestnicy drugiej edycji miejskiego biegu z przeszkodami Ardek Tortura. Całe zmagania podzielone były na trzy kategorie. Zawodowcy z fali profi, którzy nie mogli pominąć żadnej przeszkody, podobnie jak pozostali uczestnicy z kategorii Open, mieli do pokonania sześciokilometrową trasę wokół żwirowni na Zaborowie.
To właśnie w twojej wyobraźni wyglądało? Tak to miało wyglądać ta druga edycja Ardek Tortura?
Dokładnie tak. Miało to tak wyglądać. Muszę powiedzieć, że wszystkie przeszkody nam się naprawdę bardzo udały. Spełniło się parę moich marzeń przeszkodowych, które chciałam tutaj zrobić. I myślę, że zawodnicy będą bardzo zadowoleni.
Z przeszkodami przygotowanymi przez organizatorów najlepiej poradził sobie leszczynianin Marcin Kołoszuk.
Trasa bardzo wymagająca, bardzo dużo piachu, dużo czołgania i znaczy dużo biegu przede wszystkim, tak? Ale bardzo wymagająca.
No ale tego zmęczenia po panu nie widać.
Było widać, <laughs> no, przynajmniej odczułem to. Może nie widać, ale czuję. Czuję zmęczenie, muszę odpocząć, myślę.
Wśród kobiet triumfowała Ewa Roszak z Pępowa. Do rywalizacji przystąpili również najmłodsi, którzy wspierani przez rodziców zmierzyli się z trasą długości jednego kilometra. Do zmagań w Ardek Torturze powrócimy już w przyszłym roku, kiedy to organizatorzy zaskoczą nas niespodziankami związanymi z trzecią edycją całego wydarzenia.